Euronews. Wiadomości.
Zwolennicy burmistrza Stambułu starli się z policjantami. Demonstrujący wyrażają wsparcie dla polityka, przeciw któremu toczą się dwa postępowania karne. Bundestag odrzucił drugi projekt zaostrzenia przepisów migracyjnych w Niemczech. Pierwsza propozycja, przyjęta dzięki głosom AfD, wywołała masowe protesty.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump obwinia różnorodność pracowników za katastrofę lotniczą w Waszyngtonie. Grenlandia wznawia debatę na temat niepodległości. Mieszkańcy nie chcą być częścią Stanów Zjednoczonych, ale także nie chcą być zależni od Danii.
Turecka policja użyła gazu łzawiącego, aby rozproszyć protestujących, którzy starli się z funkcjonariuszami przed stambulskim sądem. Demonstrujący wyrażają wsparcie dla burmistrza miasta, przeciw któremu toczą się dwa postępowania karne.
İstanbul'da ne yazık ki kurulmaya çalışan bir kumpasın geldiği bir sonuçtur. Hedefin ne olduğu belli. İstanbul'da 4 aydır yargı tacizinin en üst seviyesini yaşıyoruz.
Burmistrz Stambułu jest potencjalnym przyszłym liderem głównej tureckiej partii opozycyjnej, Ludowej Partii Republikańskiej, oraz możliwym rywalem prezydenta Recepa Tayyipa Erdogana. Według krytyków dochodzenia stanowią próbę usunięcia go ze sceny politycznej. Bundestag odrzucił opozycyjny projekt zaostrzenia przepisów migracyjnych w Niemczech. Gdyby uchwała została przyjęta, byłaby to pierwsza propozycja legislacyjna, która odniosłaby sukces dzięki poparciu skrajnie prawicowej partii AfD. Rząd ostro skrytykował lidera opozycji Friedricha Merza.
Weil Sie, Herr Merz, und das ist die Wahrheit, sehenden Auges eine Abstimmung mit der Mehrheit der AfD ermöglicht haben, obwohl viele Sie davor gewarnt haben. Obwohl Sie damit Ihr eigenes Wort gebrochen haben. Und ja, das ist eine Zäsur. Es war ein Fehler, der Folgen hat.
Protestujący uważają, że partia Merza CDU powinna szukać wsparcia innych ugrupowań, a nie AfD.
Ja, das, was die CDU macht, sollte ein Kompromiss zwischen demokratischen Parteien sein und nicht mithilfe der AfD.
Według kanclerza Olafa Scholza Merzowi nie można wierzyć, że nie utworzy rządu z AfD. Lider CDU stanowczo temu zaprzecza.
Begrenzung des Zustroms in die Bundesrepublik.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump twierdzi, że za zderzenie samolotu pasażerskiego z helikopterem wojskowym, w którym zginęło 67 osób, odpowiedzialne są inicjatywy na rzecz różnorodności zatrudnionych w Federalnej Administracji Lotnictwa.
But we'll restore faith in American air travel. I'll have more to say about that. I do want to point out that various articles that appeared prior to my entering office, and here's one. The FAA's diversity push includes focus on hiring people with severe intellectual and psychiatric disabilities. That is amazing.
Do katastrofy doszło, gdy samolot zbliżał się do lotniska w Waszyngtonie. Tam zderzył się z helikopterem wojskowym, który zdawał się wlecieć na ścieżkę odrzutowca. Przyczyny tragedii nie są jeszcze znane. W sprawie katastrofy trwa śledztwo federalne, ale jego wyniki mogą być dostępne dopiero za kilka miesięcy. Wrak samolotu znajdował się w pobliskiej rzece Potomac. Donald Trump twierdzi, że Federalna Administracja Lotnictwa była zachęcana do zatrudniania osób z paraliżem czy epilepsją.
Thank you, sir.
Obwinił o to rząd swojego poprzednika Joe Bidena.
Memorandum titled Need Assessment of Aviation Safety.
W zeszłym tygodniu prezydent Stanów Zjednoczonych podpisał dekret kończący inicjatywy Federalnej Administracji Lotnictwa dotyczące różnorodności.
In light of the damage done to aviation safety by the Biden administration's DEI and woke policies, what this president
Grenlandzki ruch niepodległościowy uważa, że niedawne roszczenia Donalda Trumpa co do przejęcia półautonomicznego państwa duńskiego są okazją dla rdzennych Grenlandczyków do dążenia do pełnej suwerenności. Sondaże przeprowadzone w ciągu ostatnich kilku dni pokazują, że 85% mieszkańców Grenlandii sprzeciwia się jej przyłączeniu do Stanów Zjednoczonych. Największa influencerka Grenlandii, należąca do rdzennej grupy Inuitów, mówi, że nie boi się wojowniczej retoryki Trumpa.
I have chosen not to be afraid. As I have chosen not to be scared. It's like we just have to figure out how to do the best, best dance with Trump. How can we make the best deals out of this? It's very colonial mindset when you think when Denmark no longer has Greenland, US will just take it. And it's just like colonizers talking with another colonizer mindset. It's like we are human beings.
So while Greenlanders say they don't want to be part of the United States, it doesn't necessarily mean that they want to be closer to Denmark either. Stronger autonomy and self-determination for the indigenous Inuit is something that many people are calling for, even independence, all of it in varying degrees.
I think what Greenland is really going for is self-independence in terms of Government and all that. So it's really great that Denmark supports Greenland in terms of financial and economically. But I can see why the U.S. would be interested, because they're obviously very much interested in the geopolitical positioning that Greenland is in and all the materials that they can acquire in terms of getting more better military equipment and such.
Niektórzy uważają, że dobrym rozwiązaniem byłoby zawarcie umowy ze Stanami Zjednoczonymi przy jednoczesnym utrzymaniu dobrych stosunków z Europą.
You have to admit that he has done a lot of good for our independence course.
In what way?
Well, whenever Trump is not in office, people don't care about Greenland. You're here for a reason. So we get the opportunity to explain what is going on in Greenland and trying to explain that we're not isolationists. We want to work with the rest of the world, not just Denmark.
Ostatnie badania pokazują również, że 84% mieszkańców Grenlandii chce, aby ich ojczyzna była niezależna od Danii.
Francja nie ma już bazy wojskowej w Czadzie. Paryż kończy swoją 60-letnią obecność w tym kraju, ale przede wszystkim traci swój ostatni punkt zaczepienia w Sahelu. W latach 2022-2023 francuska armia wycofała się kolejno z Mali, Burkina Faso i Nigru, a teraz opuszcza także Czad. Trend ten ma się utrzymać, ponieważ Senegal i Wybrzeże Kości Słoniowej już ogłosiły, że chcą, by francuskie siły wojskowe wycofały się z ich terytoriów. Decyzje te oznaczają utratę wpływów Francji w Afryce Zachodniej i odwrót od byłej potęgi kolonialnej. Kto i co będzie w stanie wypełnić lukę po francuskiej obecności w regionie?
Countries in the region are looking to forge new connections, to forge new alliances, to chart their own path. And some of the juntas in these countries talked in terms of sovereignty. They want to guarantee their own sovereignty and be able to make their own choices and decisions and be able to chart a new path forward. Now, whether this is true in terms of excessive French influence, whether this is true or not is another story. But one thing that's certain is that these countries want to chart a new path forward.
Wojskowe junty w Mali, Burkina Faso i Nigrze, które doszły do władzy po zamachu stanu, dążyły do zerwania z Francją. Z drugiej strony Czad, Senegal i Wybrzeże Kości Słoniowej wydają się chcieć kontynuować współpracę z Paryżem. Ale wycofanie się z Czadu to także cios dla Unii Europejskiej, która według niektórych jest również częściowo winna.
Je pense qu'il y a beaucoup de leaders de l'Union européenne qui se sont cachés un peu derrière la France, pour le bon et le mauvais. Je dirais, pendant les dernières 10 ans, la France a mené la plus grande opération contre le terrorisme dans le Sahel. Et ça a arrangé pas mal de pays européens qui ne voulaient pas investir ou mettre des troupes sur le terrain eux-mêmes. Mais ça veut aussi dire qu'eux, ils peuvent aussi blâmer la France maintenant que la France est partie.
Wyzwaniem dla Francji i Unii jest utrzymanie swoich wpływów, ponieważ wyjście sił francuskich otwiera drzwi dla innych międzynarodowych graczy, począwszy od Rosji i Chin.
Belgijska przestrzeń powietrzna została ponownie otwarta po tym, jak problem techniczny z systemem komputerowym kontroli ruchu lotniczego SCACE wymusił zamknięcie portu na ponad godzinę. Samoloty nie mogły startować ani lądować na żadnym z głównych lotnisk w kraju. Rzeczniczka portu w Brukseli przekazała, że po ponownym uruchomieniu systemu loty stopniowo wracają do normy.
En raison d'un problème technique au niveau du contrôleur du trafic aérien. Le trafic aérien en Belgique était temporairement suspendu cet après-midi et est maintenant en train de reprendre doucement. Donc l'impact chez nous était que certains vols ont eu des retards, ont connu des retards de 20 minutes jusqu'à une heure et deux vols étaient déviés vers l'aéroport de Lille. Donc voilà, nous en informerons nos passagers et maintenant la situation est graduellement en train de se stabiliser.
Port lotniczy w Brukseli twierdzi, że nadal mogą występować pewne opóźnienia i radzi pasażerom, aby kontaktowali się ze swoimi liniami lotniczymi w celu uzyskania aktualnych informacji. Awaria systemu zmusiła do zawrócenia m.in. samolot z premierem Słowacji Robertem Fico, który podróżował do Brukseli na spotkanie z przedstawicielami Unii Europejskiej.
O dodávkach elektrickej energie pre tzv.
Poglądy polityka na temat Rosji znacznie różnią się od głównego nurtu europejskiego.
Havarijné situácie. Slovensko, ak sa nemýlim, je asi jediné, ktoré je schopné do 30 minút dodať na Ukrajinu elektrickú energiu, v opačnom prípade im môže padnúť energetická sieť.
Powrócił on do władzy w 2023 roku, po tym jak jego lewicowa partia Smer wygrała wybory parlamentarne z programem prorosyjskim i antyamerykańskim. Od tego czasu zakończył słowacką pomoc wojskową dla Ukrainy, atakował sankcje Unii Europejskiej wobec Rosji i obiecał zablokować przystąpienie Ukrainy do NATO.
Opäť pomerne tvrdé recipročné opatrenie, ale pýtal sa pán Zelenský nás, či nám náhodou nebude chýbať 500 miliónov eur, a potom ešte korunu.
Był też głośnym krytykiem decyzji Ukrainy o zakończeniu eksportu rosyjskiej energii do Europy.
Povedal, že on ich 500 miliónov dá z ruských aktív za predpokladu,